Zastanawiam się, z której strony iść najpierw, czy z tej, czy z tamtej. Ale wydaje mi się, że chyba ta strona fajniejsza jest. Taki widok dookoła plaży tutaj. Woda czysta, tylko że zimna. Tak. Tak. Z tego co kojarzę, to chyba są zawsze trzy sygnały przed odpływem. Dobra, tak jak sobie zakładałem. Pakuję się od razu tam z tamtej strony, kończę kawę. Nie no, bardziej tam jest strona kusi. Dobra, idę. Jak będę stał, to nigdzie nie pójdę. W jednej ręce kawa, w drugiej kamera. To na pewno jest dobry pomysł, żeby nakręcić swój upadek. Tu normalnie była woda wszędzie. Tutaj w tym miejscu. Jakiś mi robak wleciał do kawy, ale wypiję. A teraz spróbuję dojść jak najdalej, gdzie będzie to możliwe. Wybieram kamienie, które nie są porośnięte glonem, ale o, ten jest śliski, ten jest kurna bardzo śliski. Ten tutaj. Glony czy taką kurna jest. Co my mamy z tej strony, proszę Państwa? Z tej strony jest coś takiego. Tutaj widzę, jest fajnie wyżłobione w skale miejsce. A my kierujemy się dalej, dalej prosto. Nie ma co czekać, nie ma co stać. Wyłączam kamerę i zobaczymy się dopiero w tamtym miejscu. Proszę Państwa, taki widok z tej strony. Super tutaj. Takie widoki. Idziemy dalej. Już jestem po drugiej stronie. Tak to wygląda. O, dziękuję. Akurat mi ten ptak wleciał do kadru. Ale śmierdzi rybami, o kurna. Tutaj jest taki strumyk. No zobaczę, czy ryby może gdzieś są. Tak, są małe ryby. Widać było, jak spierdzielała, tak mi się wydaje, że to była ryba. Z góry kapie woda.
O, tu mają gniazda. Mają gniazda, tak, tak, siedzi na gnieździe. Ha. Tylko nie sraj, bo tam wejdę do ciebie. No, grzecznie proszę, nie sraj na mnie. No, a tu woda kapie. Idziemy jeszcze dalej. Jest taka możliwość, więc idę. O, tutaj kolejna mewa, tak mi się wydaje, że to jest mewa. I tu normalnie widać jej gniazdo tutaj. Normalnie widać te gniazda. Ale tutaj nie wiem, czy za nią nie jest młode. Tutaj tędy zejdę. Uważam, że ona krzyczała uwaga intruz, czyli że ja, o. Wow. Przepraszam, że was niepokoję, ale nic wam nie zrobię. Chcę tylko nakręcić filmik. Tutaj go widać. Idę dalej. Ale tu obsrane wszystko. Tak daleko już jestem. Czyli praktycznie doszedłem w to miejsce, w które chciałem. Dojdziemy tam. Tam coś tutaj jest chyba zatopionego. Ale tu wysoko, kurna. O, tam są jeszcze jakieś ptaki. Tutaj dojdę i będę się kierował na dół. Skorupka od jajka. Kurna, nie mogę się przytrzymać skały nawet, bo jest tak obsrana. Dobra. Zejdę tędy, raczej nie, będę musiał się wrócić. Tutaj jakiś, nie wiem co to jest. Taki widok. Idę na dół i widzimy się tam. Taki widok tutaj, patrzę, czy nie ma ryb. Na pewno pochowane pod tymi kamieniami są. Tutaj są skały. Tutaj są jaskinie, przepraszam, nie skały. Tak to wygląda. Doszedłem do tego miejsca. Wejdźmy do środka.
Płynie strumyk. Ja wiem, że to woda morska. I strumyk tutaj się utworzył. Widok na tą stronę. Widok na tą stronę. Proszę bardzo, tak to wygląda. Chowam kamerę, zrobię kilka zdjęć. Plan na życie jest prosty. Idę tędy, wracam tamtędy. Ślisko, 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 ślisko. Przeszedłem stamtąd, tutaj już jestem. Najbardziej wysunięty punkt na tych skałach znajduje się tutaj. I udało się do niego dotrzeć. Tak to wygląda tutaj z tej strony. To całe zamieszanie tutaj to z mojego powodu. Ale nie zabawię tu długo. Tam na górze znajduje się para maskonurów. Z tej kamery jest kiepski obraz. O, leci, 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 leci. Ła! Jak poleciał. Poleciały oba, ale na szczęście mam obraz jeszcze z aparatu.
It's sunny as I fall out from the sky, and I'm wondering what I do. Just a moment ago, been on the perfectly go, kept following bird's eye view. I'm not told that I'm born to leave and step behind all the things people do as if it's all of mine. Now I won't, and isn't it funny to have a walk in sunlight? Then I get them out of my mind. Then all the things I used to do ain't gonna
Idę teraz na drugą stronę. Obczaić, co tam jest.
thinking of what do I do.
Widzę, że po tamtej stronie jest kupę ludzi. Więcej nawet jak z tej strony.
They'll never come like
Więc udaję się jak najszybciej w tamtym kierunku. Jestem po drugiej stronie.
they die away down on the street.
Tak to się prezentuje. O kurna.
They give me some time, drag out from the sky, and now I'm wondering how it works.
Z daleka to myślałem, że to są jakieś plastikowe śmieci. A to są kamienie takie wielkie.
Just a moment ago, been on the perfectly go, kept far.